Hej, z tej strony Dyku i kontynuujemy przygody w Mass Effectie Andromeda. Tutaj mamy rajskie piaski do wykonania pewną misję. Już widzę, że to też jest związane z promem, tak jakbyśmy musieli...
The scavs are stockpiling explosives. We can't let them get a chance to use this. We need to...
I to widzę, że już to tyle. Jeden mały wybuch i koniec. Macie jeszcze granaciki na dzień dobry. Na górze ktoś jest gdzieś jeszcze. Ale to za moment się nim zajmiemy. Na początek jakieś pojemniki tutaj ogarniemy. Kurczę, nie chcę się tych szczątków podnosić, bo tutaj... O! Sam przyszedł do nas. Pięknie. Ale na górze nic nie mamy. I tam też nie. No dobra, to tyle z tej małej, szybkiej misji. Nie wiem, czy tutaj będzie misja, czy nie, ale mam ochotę zwiedzić po prostu tą jedną kryptę gdzieś tutaj na zachodzie, dokładnie w tym miejscu. Nas tutaj nie było, więc zobaczymy, o co tutaj chodzi dokładniej. Podejrzewam, że jakby była jakaś misja z tym związana, to ja bym po prostu tutaj nie mógł wejść, albo by była jakaś blokada do wejścia. Bo tak było z większością rzeczy. Już widzimy, że jest jakaś skrzynia do zgarnięcia i konstrukcja do pokonania. Nie wiem, czemu Windows mi ściszył sam mikrofon, więc po części musiałem sobie przeprogramować niektóre rzeczy, więc mam nadzieję, że wszystko będzie z głosem, z mikrofonu ok w tym odcinku, bo podczas montażu to ja sobie wszystko sprawdzę.
Stay alert. There'll be more.
O, granacik gdzieś poleciał. Nie chce mi się szukać przeprogramowania wieżyczki. A, tu jeszcze jedna wieżyczka. Nie zauważyłem jej. Gdzie ty masz słaby punkt?
Jeden cel mamy z tej strony. To sobie go zaraz zobaczymy. Jeden cel. Jeden cel. Jeden cel. Mamy konsolkę. Użyjmy. Wow. I to tyle. Jeden mały skan tylko tutaj był. Teraz tylko stąd się wydostać. A, tu mi pokazuje tą skrzynię. Deszyfracja niemożliwa. Glifów nam brakuje.
Looks like it isn't filled in yet.
Tu jest jeden.
Wonder if I'd get anything on the scanner.
Tu nie widzę. Ale tutaj mamy coś jeszcze do ogarnięcia. Tu jest pojemnik. Ale glifu nie widzę. O, tu mamy glif.
That should do it.
Pojemniczek i lecimy z tematem.
Nice. Looks like that did it.
Nie chciało mi się kombinować, więc użyłem deszyfrator. Tam nam się otworzyło. Teraz pytanie. Tędy chyba nie przyszedłem, mi się wydaje. No nie. Mamy konsolki jakieś. Ta jest włączona. To włączymy teraz tę.
There must be a trick to this. Let's give it a try.
A, znowu mamy jakiś szyfr. Ale poszło prosto. A więc teraz po prostu musimy trochę poskakać.
O dziwo przyjemne jest tutaj to skakanie. Mamy konsolę.
Nice. What do we get?
Tu nic nie ma, ale tam mamy skrzynię. Żeby nie spaść gdzieś tutaj poza tekstury. Tam jest tamten. I zwróciłem trochę uwagi, gdzie nam tamten się zaktywował. I trochę mi to zmylili wrogowie. Ale lecimy z tematem z wieżyczki. Wieżyczka padła. To teraz jeszcze mu tylko tą tarczę zbić. I tu my coś mamy. O, rdzeń porzuconych.
The Remnant builders really like these boxes. They use them everywhere.
I to mi nie wyszło za pierwszym razem. Czyli wychodzi na to, że tu był jeden rdzeń, tylko my tych rdzeni już nie potrzebujemy. Ale chyba specjalnie dodali więcej rdzeni, jakby się przyłożyło w kryptach może. Ja stąd wychodzę, zobaczymy się na jakiejś kolejnej misji.
Mamy zbadać źródło infekcji. To było
He's back! Remnant Abyssal!
zeskanowania trupów przy niektórych miejscach. Ale widzimy, że gdzieś jest źródło choroby przy krypcie. A więc wysiadamy i sprawdzamy.
Pathfinder, I detect radiation in these creatures. It may be the source of the disease.
They have to be getting it from somewhere. Let's look around.
Pathfinder, I detect a high concentration of radiation from these canisters. I have adjusted your Omni-tool to nullify the radioactive material.
Czyli pojemniki izolacyjne tylko tutaj były.
Pathfinder, the radiation source appears to be properly contained. Carriers have been eliminated.
Then we stopped the disease from spreading?
It will not reach colony residents. I will relay our data to the Nexus so they can take preventative measures.
Czyli to tyle z zadania. No i tutaj w początkowej lokacji mamy...
Now that we're back here, we should dig around for info on Ania's water. Maybe her office.
Gdzieś miałem radar, ale on mi zniknął. Więc mamy tutaj dwa zadania do ogarnięcia. Mamy na górę się dostać i jeszcze z kimś tutaj na dole pogadać. Czy oba na górze zadania? Nie, jedno jest tutaj.
You've survived the gang leaders and the worms so far. I'm impressed.
What happened to the other salvage runner? Lietta?
The Angara? Who's asking?
I am.
Lietta's dealt with enough. She doesn't need a Pathfinder poking around.
She has a friend here. He wants to make sure she's okay.
Yeah? Where was he when Lietta was in trouble?
Just tell me where she is.
I don't know. Her ship was gone, so I flew her to Kadara. I didn't ask questions. Talk to Colt Dalton if you want to know more. He's the docks manager on Kadara. She had to go through him to get anywhere.
Take it easy.
Always do.
Czyli jeszcze mamy powrót do Kadary. Nas czeka.
A tymczasem przeszukajmy te biuro.
I think this is Ania's office.
Coast is clear. Get on getting that door open.
As expected, it's locked.
A scan should tell you how best to proceed, Pathfinder.
Dachem? Nie, dachem nie.
Yeah? You mess me up, you're never seeing those star charts again.
A, skanik tutaj po prostu był. Czasami zapominam o tych skanach. I gdzie on szedł? Tu, tu, tu. Tu jest konsola.
Got the code for the office door.
I wracamy teraz do jej biura.
Yeah? You mess me up, you're never seeing those star charts again.
We're in. Better be quick in case Ania strolls by.
Pełno grzybków. Notka od Annei. Mówiłam ci, nie możemy tego zrobić podczas zaćmienia. Te złomki robią się coraz sprytniejsze i będą oczekiwać, że wykonamy ruch po zapadnięciu zmroku. Musimy bardzo uważać w pobliżu wejścia do jeziora, bo widziałem ich w tej okolicy. Jeśli dorwą się do zaawansowanej technologii skanującej, mogą zauważyć, że coś jest pod ziemią. Odwróć ich uwagę i zwróć ich, żeby odciągnąć ich od zbiornika. Wytyczyłam kilka tras, załączam oznaczenie na mapie i współrzędne.
An underground lake. That's where she's getting her water.
And I hid those charts.
Got the nav point.
You tell me no chance you're leaving this.
Let's get out of here.
O, dobrze sądziłem, że tutaj będzie misja, bo tutaj już byliśmy w jednym odcinku. Tylko tak jak mówiłem, nie dało się wejść tutaj na dół. Zastanawiam się, co to za grzybki są ogólnie. Mamy przeskanować w celu informacji. A z tej strony niczego nie mamy, więc może po prostu podejdziemy tam, gdzie nas znacznik kieruje.
How did a scan not pick this up?
No, sam jestem ciekaw, dlaczego skany nam nie pomogły. Jakiś komentarz?
Huh. I wonder what the Remnant Builder's plans were.
I'm disappointed, Pathfinder. I thought you were someone I could trust. I welcomed you into my home, and you repay my kindness by robbing me.
You were hoarding water, threatening the survival of every person on this planet.
Self-defense. It's you people, you Vesagara, who threaten me. My brother tried to help your people when they first came here. He showed them where to find shelter, allowed them to take freely from our water tanks. He was killed for his trouble. I won't be as foolish as Asgar.
Don't you think you're headed toward the same fate by restricting access to a necessity?
If I die, so do they. There's not enough surface water on Elaaden. These scavengers respect no one, not me, not you. But they do respect the planet. As long as they need me to survive, they live by my rules.
You want me to forget everything I've seen.
Exactly. You say nothing. You allow me to protect myself and my home how I want.
How long have you known about this water?
Asgar and I found it years ago, on a mining expedition. The Remnant nearly killed us. I knew, even then, that I wanted to keep it a secret. It gave us an advantage. It took time to convince Asgar, but he came around eventually. I made him promise.
You expect me to do this just because you asked nicely?
Your Nexus needs resources to survive. Elaaden is rich in those. What I gather, I will share, just so long as Elaaden remains mine.
No i co mamy zrobić z Aneą? W sumie z Angarami chcemy być przyjaźni, więc myślę, że nie będziemy się wtrącali, bo prędzej czy później chyba i tak ktoś będzie tym rządził. Elaaden, mi się wydaje.
A i tak woda niedługo będzie w całym Elaaden, skoro uruchomiliśmy kryptę.
You have a deal. I'll say nothing about what I found here.
You've made the right choice. In return, I'll share the resources I gather with you. I'll leave whatever I can spare in my office. Think of it as a tithe.
No i też ma się dzielić z nami zasobami, które znajdzie. A Angarowie najlepiej znają swoją planetę, co gdzie i jak.
You haven't said anything to anyone, I hope. Don't forget to check the office if you haven't already. Left something in there for you.
You hinted at your story when we last talked. Your brother, the lake. I'd like to know more.
Feels like so long ago. We were just exploring, looking for places, scrap minerals, anything. Asgar provoked a pod of Remnant, and we figured they had to be guarding something. That's how we found the lake. It allowed us to make Elaaden our refuge.
And then the Nexus Exiles came along.
Asgar felt sorry for them. They were so far from home. Most were fine, but one man wanted to know where the water was. He captured Asgar, forced him to tell, then killed him. I avenged my brother, but I learned I couldn't trust outsiders.
Do you think you can keep this up forever? They'll find the water eventually.
I don't know. I'll take each day as it comes. Perhaps with your help, I can keep these exiles from destroying Elaaden.
I'll look around.
Zadanko ukończone, jeszcze tylko mamy wejść do jej biura po jakieś gifty. Mówisz o tym pojemniczku. Nic specjalnego. No i ja bym wrócił już na statek. Zapomnięci zerknijmy na orbitę.
Welcome back. Pathfinder, I've detected the last CK tracker we need.
Right. We need to find Dr. Kennedy before the Roekaar.
Mamy tu architekta. I jeszcze byśmy przeskanowali
Anomaly on sensors. Probes launched.
urządzenie ZK.
Erratic. It's drifting, and I'm getting Kett drive wash.
Now the Kett are involved? Damn it, get close.
Kallo was right. Signs of Kett. But I'm getting data. The four trackers give us a point of origin on Voeld.
That planet has no shortage of leftover Kett.
We don't want a baby near Exaltation, or Roekaar. We have to find them on Voeld.
A więc będzie czekała nas podróż na Voeld. Nie to chciałem użyć. Wyjścia pod T. Sprawdźmy terminal pocztowy. Odzyskane zaopatrzenie. Wszystkie środki medyczne odzyskane z baz bandytów zostały rozdzielone pomiędzy placówki inicjatywy oraz oddziały desantowe. Serum od Lexi. Obserwowałem złomiarza, któremu zaaplikowaliśmy serum. Reakcje jego neuronów na różnorodne bodźce polepszyły się w sposób radykalny, a on sam zdaje się lepiej funkcjonować. Jednak, co dziwne, nasz pacjent wykazuje objawy małej depresji. Cokolwiek wpływało na chemię jego mózgu, musiało również wspomagać wyrzut dopaminy do organizmu. Przez co pacjent ma obecnie obniżony nastrój. Uważam, że w ciągu kilku tygodni pacjent przywyknie do standardowego poziomu dopaminy, ale mam na niego oko. W tym czasie przekażę wyniki moich badań do Nexusa. Jeśli dopisze na szczęście, zaczniemy używać serum do powstrzymania choroby neurodegeneracyjnej, zanim ta choroba się rozwinie. Tusid, chciałam Ci podziękować za pomoc. Pewnie z początku nie przyszło Ci do głowy, że to ja, ale właśnie dlatego jest super. O niczym nie powiedziałam. Tu nawalają sorki, a ty ruszasz i pomagasz mi, chociaż wiadomo było, że będzie niebezpiecznie. Naraź się dla innych i dlatego jesteś pionierem, naszym pionierem. Aha, dzięki za pilnowanie Wetry. Wiem, że może dla ciebie liczyć, a to znaczy, że ja mogę liczyć na nią. Tylko nie mów, że to powiedziałam. Dane od sama sprawy dr Okira. Podsumowanie efektów. Modyfikacja retrowirusa w ostatniej próbce żołnierzy przełożyły się na współczynnik sukcesu w wysokości 8%. To niedopuszczalne. Złości zniszczyłam wiele zbiorników. Zacznę jeszcze raz. Chcę stworzyć doskonałość perfekcyjnego kroganina, super żołnierza ze snów. Jakiś doktor Gunnar próbował kontaktować się ze mną w sprawie potencjalnego leku na genofagium. Nie chciałem z nią rozmawiać. Po co zajmować się średniactwem, skoro można celować w geniusz? Ja sobie posprawdzam, czy są jakieś rozmowy standardowo. Jeżeli będą, to wam je pokażę. Jakieś punkty sobie poprzydzielam też. A o pancerzach i tak dalej będę myślał przed kolejnym odcinkiem, więc niedługo to sprawdzimy. Punkty PZA. Mamy aż 7 do wydania.
Przede wszystkim miały być... Ja to chyba mam przydzielone już, chyba nawet tak, mam przedmioty jednorazowe. Zwiększa zysk danych badawczych. O, przyda się. Miejsce na ulepszenie. O, to też sobie weźmiemy. Tak to będzie wyglądało. Potrzebujemy jeszcze 8 punktów, żeby to zrobić. Pytanie, czy się uda przed końcem gry to wszystko załatwić.
Prepping VidCon communications.
Ryder, I was just about to call you.
Everything all right?
I've got numbers, coordinates, flashing in my head. I think it's an SOS from Macen.
It could be coming from your SAM implant.
He's sending me his location.
We did find evidence that Natanus may be intact.
What evidence?
A bunch of stasis pods were jettisoned from the Ark. No survivors. But the logs show it happened long after Natanus hit the Scourge.
Someone's still flying the damn thing.
Or keeping it afloat, at least.
Here are the coordinates for my implant. Meet me there. We'll find answers.
Mamy się spotkać z Avitusem we wskazanym punkcie. Co zrobimy pewnie może w kolejnym odcinku, bo bym chciał misję towarzyszy gdzieś pociągnąć, ale też bym chciał wrócić do Nexusa. I myślę, że w następnym odcinku ruszymy do Nexusa, bo sporo zadań tam oddamy, sporo doświadczenia nam wpadnie, tam będą głównie rozmowy, więc może nawet udałoby się wbić. Czy może się nie uda? Poziom Nexusa, tu jest nasz poziom. 60. poziom nie ma szans. Raczej na Nexusie wbić.
Just talk to Kesh. Looks like some of the clan are back at the Nexus. Hired on as mercs instead of part of the initiative, but still. Good call you made, letting her keep the drive core.
New dawn for the Krogan, huh?
Never thought I'd see the day. Sovereign Krogan as equal allies. My mother would have approved.
We can talk more later.
To krótki dialog z nim mieliśmy. I tak myśląc nad kolejnym odcinkiem, to faktycznie Nexusa załatwimy, bo oddamy sporo zadań, ja tego będę miał w dzienniku mniej, co też będzie mi łatwiej tym wszystkim zarządzać. Być może dostaniemy jakieś może kolejne misje.
I byśmy może porobili faktycznie misję dla towarzyszy po Nexusie. No i też mnie ciekawią te kolejne dialogi, a właściwie odblokowane moduły pamięci Rydera od Sama. O dziwo, za dużo dialogów nie mieliśmy. Więc w tym odcinku było wszystko. A grał z wami Dyku. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, dajcie subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, hej!